Prezydent Karol Nawrocki sprzeciwia się chaosowi w sądownictwie. Jest to jego odpowiedź na wizję koalicji 13 grudnia, która arbitralnie chciała obsadzić sądy okręgowe i rejonowe 46 nowymi sędziami. To ludzie, którzy musieli zdobyć akceptację samego ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka.
Słyszeliśmy o podszeptach ministra Waldemara Żurka kierowanych do sędziów i te podszepty miały nie podobać się panu prezydentowi. Proszę państwa, to jest całkowicie pozakonstytucyjna i pozaustawowa przesłanka.
Wszystkim to bardzo smutne, że minister sprawiedliwości WaldemarŻurek nie zna konstytucji.
Do mediów trafiła lista nazwisk sędziów, którzy nie uzyskali awansu prezydenta. Na tym Waldemarowi Żurkowi zależy nie bez przyczyny. Wśród nich są ci, którzy kwestionowali wyroki innych sędziów, podważając tym samym ich status. Ale to nie wszystko. W tej grupie znajdują się także osoby, które dopuściły się złamania zasady apolityczności i etyki sędziowskiej. Podpisali się pod apelem do OBWE o objęcie monitoringiem wyborów prezydenckich w maju 2020 roku, które miały odbywać się w formie korespondencyjnej ze względu na pandemię COVID.
Ci, którzy atakują pana prezydenta za to, co zdecydował się zrobić, doskonale zdają sobie sprawę z tego, że jest to atak nie prawny, tylko atak polityczny czy atak medialny, nie mający nic wspólnego z argumentami natury prawnej.
Prezydent może odmówić wręczenia nominacji sędziowskiej właśnie wtedy, gdy powołania stoją w sprzeczności z wartościami konstytucyjnymi, wynika z artykułu 179 Konstytucji.
Nie tylko uczestniczy w procesie powoływania i awansowania sędziów, ale także jest zobowiązany do tego, by stać na straży konstytucji.
Prezydent zasypał Waldemara Żurka argumentami. Powołał się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego z 2012 roku, które rozstrzyga o tym, że prezydent nominuje sędziów oraz ma możliwość odmówienia ich nominacji, a także przypomniał.
Ja i moi poprzednicy, wszyscy prezydenci Rzeczpospolitej mogli nominować sędziów Rzeczpospolitej i mogą takich nominacji zgodnie z polskim prawem i z polską konstytucją odmówić. Życzę panu ministrowi Żurkowi miłej gimnastyki i ekwilibrystyki prawnej, bo chyba mam wrażenie, że już zaczyna, panie redaktorze, drodzy państwo, powoli zjadać w tej ekwilibrystyce swój ogon.
Nie tylko WaldemarŻurek, ale i inni politycy koalicji rządzącej gubią się pogrążeni w chaosie, który powstał w wymiarze sprawiedliwości. Wyjściem z tej sytuacji, jak słyszymy, ma być jeszcze większy chaos, ponieważ zmiany nie są oparte na poprawie przepisów, ale, co zaskakujące, na zaufaniu wobec Waldemara Żurka i jego kompetencji.
Ja mam pełne zaufanie do ministra Waldemara Żurka, do jego wiedzy prawniczej, do kierunku działania który przyjął. Nie mam żadnych wątpliwości, że bałagan w wymiarze sprawiedliwości to jest sprawa PiS-u.
Ataki koalicji rządzącej 13 grudnia, w tym ministra Siemoniaka na prezydenta Karola Nawrockiego za to, że podjął słuszną decyzję o blokowaniu nominacji upolitycznionych sędziów dzisiaj, są haniebne, dlatego że prezydent Karol Nawrocki wypełnia swoje konstytucyjne prerogatywy w zakresie możliwości nominacji, przyznawania awansów sędziów i dotrzymuje słowa, które dał publicznie Polakom. Upolityczniony wymiar sprawiedliwości nie będzie mógł funkcjonować tak długo, jak długo będzie minister Żurek go de facto dewastował.
Politycy koalicji 13 grudnia zdobyli władzę m.in. dzięki przekonywaniu Polaków, że rząd Prawa i Sprawiedliwości rzekomo łamie prawo, reformując sądownictwo.